No witamy. Niedzielne obserwacje, ale czy to obserwacje są w niedzielę? No niekoniecznie. To jest tylko taki tytuł, a owszem, czasem w niedzielę, jak mam coś przygotowane, to sobie to podłączę i obserwuję i zrobię jakiś film. Bo może komuś przyjść na myśl, że niedziela nie jest do robienia jakichś tam rzeczy, tylko innych rzeczy, obowiązków, tudzież innych spraw, tak? No tak, niedzielne obserwacje. Tutaj mam takie coś. Taka kostka, taki izolator w sumie można by też powiedzieć. No bo tak, czasy są różne obecnie i nie wiem, czy będzie mi nie stać na węgiel, a zostało mi sporo trocin z drewna, to co Monika dziabała drewno, no to tam jest kupa trocin. No i postanowiłem coś z tym zrobić i wymieszać te trociny z tekturą i wyprasować, wysuszyć takie kostki. O, i to jest takie coś. Ostatnio dość popularna sprawa, tak jak na YouTubie wiele, wiele, wiele filmów się pojawia właśnie na temat prasowania tektury i trocin. To właśnie to wygląda tak w moim wykonaniu. Może się uda to przybliżyć. No to widać tam trociny, widać tekturę. To tak to wygląda. No skoro miałbym wyrzucić te trociny, no bo nie mam ich gdzie wysuszyć, no to prasuję ich i takie mniejsze kawałki jest łatwiej gdzieś wysuszyć. No. To tego też w niedzielę nie robię, jakby komuś tam przyszło na myśl. No to może prostownik. Bo dawno filmu nie było żadnego z prostownikiem. A tutaj właśnie mam takie coś. Miał być bez dużych ingerencji, no skończyło się na regulatorze. Jednym z tyłu, drugim tutaj PWM. To jest regulator firmy CAI.
Czy jakoś tak. No to jest dostarczona instrukcja z nim i tak dalej. Podłączenia, montażu, opisu regulacji, bo można na nim tutaj trochę sobie poregulować, bo ten regulator ma soft start. No nie jest przeznaczony do prostownika. Jest przeznaczony do sterowania jakimś, powiedzmy, silnikiem 12-woltowym czy coś takiego. Właśnie po to ten soft start, zmiana częstotliwości bodajże i minimalny zakres i maksymalny zakres. To sobie tak działa i to działa bardzo fajnie. On się nie grzeje, tak jak regulatory czy regulator inny, który stosowałem w trafobliźniakach. Tam też był PWM, ale tam to się grzało. Musiałem kombinować, żeby go wychłodzić. No i sobie to tak działa. No co tutaj na nim jest? No to jest ten potencjometr. Właśnie od niego. To jest na razie tak na razie, tak? No i można sobie tam nim swobodnie regulować. O, wyłączyło się. Czemu to się wyłączyło? Bo zostało przekroczone napięcie. Więc jak sobie go załączę, bo wyłącza się przy napięciu 16,4 bodajże ustawiłem, ale to zaraz zobaczymy, ile tam było. No i można sobie nim ładnie regulować. Jest jeszcze taka sprawa, że można tamten regulator, który za chwilę pokażę, odłączyć i może to być tylko przez ten właśnie sterownik PWM. No i tutaj już się nic nie wyłączy, nie? Tak jak trochę tak ciemno, ciemno, czy ciemny wyświetlacz jest 16,5, jakieś 3 ampery. On troszkę oszukuje, no ale można sobie to ręcznie ustawić. Ale to właśnie ta regulacja i tamten sterownik. Ktoś sobie pomyśli, zapyta, a zanim zapyta, to odpowiem, dlaczego tamten sterownik zastosowałem.
No to ok, no to tutaj na froncie jest tyle. Tutaj jeszcze jest niepodłączona kontrolka. No i teraz spróbuję to obrócić, żeby pokazać to, co jest tam z tyłu. Jeszcze tak, dlaczego to jest z tyłu, żebym nie wsadził gdzieś paluchów. Bo będzie ciekawszy film, tak? Jakbym wsadził tam paluchy i by mnie prąd poraził. Dobra, tutaj chyba nic nie wypadło. O, wypadło. No i będzie się. O. I teraz tutaj. Może ja go tak jakoś podeprę, żeby właśnie było widać ten moduł. Gdzieś go włączę, gdzieś tutaj chyba. A teraz jest właśnie podłączony z pominięciem tego regulatora. No to też musiałem sobie troszkę sobie narysować rysunek do tego, bo jakoś tak na szybko, czy z pamięci, czy na bieżąco, to nie dało rady. Na tym transformatorze jest wybrany tylko jeden odczep. To właśnie był ten przełącznik wielopozycyjny. Niestety tutaj jest tak słaby styk, że to się grzało albo nie łączyło, także to jest zły pomysł do prostowników, no ale ktoś taki zastosował, bo taki miał. A w sumie to i tak z tych 7 odczepów to dwa nadawały się do ładowania, tak? A zostawiłem ten najlepszy, no bo skoro najmocniejszy, skoro mam tutaj regulator, no to sobie mogę to wyregulować, mogę sobie to ograniczyć. No i tak, czyli to działa na sztywno sam ten regulator. Teraz spróbuję go tam przełączyć. O. No i go przełączyłem. I co teraz się tam dzieje? Tutaj mamy 13,8.
I tak, on się nie włączy, on czeka bodajże do 13,7, aż napięcie spadnie i się załączy i znowu będzie dążył do 14 i do 16,4. Ale umiem go uruchomić i teraz pokręcam potencjometrem. No i jest tam jakaś tam wartość. No, gdybym go pokręcił dalej, no to by się wyłączył, tak? Kontrolka by zgasła. No to jest taki moduł ładowania, niby tam ogniw litowych i tak dalej, i tak dalej. No nie do końca mi się wydaje, że to jest dobre. To jest bardziej regulator, no nie wiem do czego, na przykład do takich rzeczy. No może do ogniw też, no ale tam stosuje się inne moduły. Jest dwa przyciski sobie. Jeden przycisk jest od górnego zakresu, drugi od dolnego, czyli górny to powiedzmy wyłączenie, dolny załączenie. Teraz tak jak nacisnę go, no to tutaj się pojawia tam 16,4, dotąd jest ustawiony. Tutaj 13,6 się pojawia, czyli przy takim napięciu się załączy. No, żeby to zmienić, no to przytrzymuje się, zaczyna migać. No i teraz odwrotnie niż by to była sugestia, <laughs> prawda? Tutaj zwiększamy napięcie, można to zwiększyć do 120 V, także wytrzymuję to sobie tam spokojnie. No i to się zatwierdziło już i będzie teraz sobie dążył do jakiejś wartości. No właśnie, gdzieś przesadziłem, a nie, zmniejszyłem, tak? Czyli tutaj powiedzmy zróbmy to, no nie w tą stronę. Zróbmy to, nie wiem, na przykład dla AGM-a jakiegoś, tak? 14,8, niech się zatwierdzi. Teraz dolne 13,7. No i dobra, no i teraz tak. No ktoś pewnie powie, że tak, przecież to nie naładuje akumulatora. Bo jak będzie się tak wyłączać, będzie miało takie przerwy, no to tak ładuje, nie ładuje, ładuje, nie ładuje.
No i racja. Po co ktoś sobie życzy taki moduł? Życzy sobie po to, że jak zostawi go gdzieś i zapomni o nim, to mu nie przeładuje akumulatora. Po prostu będzie tak się włączał, wyłączał, tak? Gdyby tutaj był jakiś elektroniczny przekaźnik, no to nie byłoby słyszalna jego praca. No i teraz jak to zrobić, żeby jednak naładować ten akumulator, a nie uszkodzić go? No to też jest kwestia pojemności akumulatora, prawda, jego stanu. To nie można tak szablonowo określić, że tyle i tyle ustawiamy i to ma być. No dla tego akumulatora to właśnie tą okolice 16 V, jeżeli się utrzyma to napięcie przez jakiś czas, no to będzie naładowany, będzie miał gęstość. I ten akumulator, który jest podłączony, tak ma, on został naładowany tym prostownikiem. A właśnie ten moduł jest tylko po to, żeby ktoś sobie nie uszkodził akumulatora, bo znam historię, ludzie mi opowiadali, że zostawił prostownik gdzieś tam w piwnicy, w garażu, zapomniał sobie o nim, no i później przychodzi, no akumulator jest uszkodzony, no i trudno, strata, tak? A właśnie z takim modułem można sobie ustawić, to on sobie tam będzie pykał, może na pewno go nie naładuje w ten sposób do pełna, ale go nie uszkodzi. Żeby go naładować do pełna, no to wtedy można sobie tam potencjometrem zmniejszyć wartość, żeby ona jak najdłużej się utrzymywała, tak jak ja teraz pokręciłem. Nie wiem, ile tam prądu daje, ale to właśnie widać, że już jest dłuższy okres pracy tego modułu, tak? No i tak to sobie działa. No teraz zwiększę. No prawie do końca. O. No to właśnie tutaj nawet jakąś tam szpilkę pokazał, że było 15, a nie 14,8, które jest zadane. No teraz zmniejszę.
O, i on sobie tam będzie działał. Uważam, że to nie jest moduł <laughs> ładowania. To jest taki raczej moduł bezpieczeństwa do ładowania, bo i czy tak, czy tak trzeba sobie ustawić potencjometrem właściwy prąd do ładowania akumulatora. A czy to będzie, dajmy na to jakieś 15,8, czy 16, czy 16,2, no to już jest kwestia indywidualna stanu akumulatora.